Jeśli szukasz zniżki na ExpressVPN, która naprawdę działa, jesteś we właściwym miejscu. W ciągu najbliższych 2 minut pokażę Ci dokładnie, jak odebrać specjalny kod rabatowy, który daje 73% zniżki oraz 4 dodatkowe miesiące całkowicie za darmo. Wystarczy, że klikniesz link w opisie poniżej lub zeskanujesz kod QR, który widzisz na ekranie. Gdy strona się otworzy, zniżka będzie już aktywna. Bez wpisywania kuponów, bez zgadywania kodów, po prostu natychmiastowe oszczędności. Teraz wybierz swój plan. Opcja roczna daje największą obniżkę ceny, ale nie martw się. Każdy plan obejmuje 30-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy od ExpressVPN. To oznacza, że możesz wypróbować usługę całkowicie bez ryzyka przez cały miesiąc. A jeśli nie będziesz zadowolony, otrzymasz zwrot pieniędzy bez żadnych pytań. Po zakończeniu zakupu utworzysz swoje hasło, a następnie ExpressVPN wygeneruje kod aktywacyjny, który pozwoli Ci chronić każde Twoje urządzenie. Telefon, tablet, laptop, a nawet Smart TV. Konfiguracja zajmuje tylko kilka sekund, a gdy już się połączysz, jesteś chroniony. Ich protokół Lightway zapewnia błyskawicznie szybkie połączenie, niezależnie od tego, czy streamujesz, grasz, czy pracujesz. Wszystko przechodzi przez szyfrowanie AES 256 bit. To ochrona na poziomie wojskowym dla Twoich danych osobowych. Ich zaufana technologia serwerowa i prywatny DNS oznaczają brak jakichkolwiek logów dotyczących Twoich danych. Nic z tego, co robisz w internecie, nigdy nie jest przechowywane. Usługa blokuje nawet złośliwe strony i reklamy, dzięki czemu Twoje przeglądanie jest czyste, płynne i bez zmartwień. W aplikacji znajdziesz także wbudowany menedżer haseł oraz generator haseł. Idealne rozwiązanie, jeśli dzielisz połączenie w domu. Chcesz upewnić się, że jesteś chroniony? Żaden problem. Po prostu użyj sprawdzarki IP lub testu wycieku DNS w dowolnym momencie. Potwierdzą one, że Twoja tożsamość pozostaje ukryta, dokładnie tak jak powinna. A jeśli kiedykolwiek napotkasz problem, całodobowy czat na żywo i wsparcie e-mail ExpressVPN odpowiadają w ciągu kilku minut. Dosłownie kilku minut. Użytkownicy z USA otrzymują również Identity Defender bez dodatkowych opłat, co stanowi kolejną potężną warstwę ochrony. A, i jeszcze jedna rzecz. Za każdego poleconego znajomego oboje dostajecie 30 dni za darmo. Fajnie, prawda? Aby zapewnić sobie wszystko, najwyższą prywatność, maksymalną prędkość i największe oszczędności, po prostu kliknij link w opisie lub zeskanuj kod QR już teraz. Twój rabat zostanie automatycznie naliczony na oficjalnej stronie. Wybierz swój plan, skonfiguruj urządzenia i ciesz się 4 dodatkowymi miesiącami za darmo. Pozostań bezpieczny, zachowaj prywatność i korzystaj z internetu tak, jak powinno to wyglądać. Otwartego i chronionego. Sprawdź link poniżej lub kod QR na ekranie, aby skorzystać z dzisiejszej zweryfikowanej oferty ExpressVPN. Dbaj o prywatność, dbaj o bezpieczeństwo i do zobaczenia w kolejnym filmie.